Ta wystawa jest otwarta, co nie znaczy, że, że już się, już może pomału stygnąć. My w ramach tej wystawy, wokół tej wystawy zapraszamy Państwa na szereg różnych spotkań. W zasadzie co tydzień coś się przy tej wystawie będzie działo, projekcje filmowe, spotkania, dyskusje.
Nasz problem, nasz temat, nasz, nasz krajobraz historyczny i równocześnie to takie wejście odważne sztuki w czyjąś przestrzeń, przestrzeń widza. To nie widz wchodzi w przestrzeń sztuki, tylko sztuka wchodzi w przestrzeń widza.
To jest coś niezwykłego i dlatego uważam, że Białystok to wyróżnienie rzeczywiście przyjmuje z wielką radością, a twórcy i artyści znajdą tutaj wspaniałe tworzywo, ideę i atmosferę do tego, aby, aby zrobić coś, co pozostanie w pamięci mieszkańców.